Zadam Ci pytanie, dość głębokie, ale chyba dobrze otwierające oczy. Słuchaj, teoretycznie, jeżeli byś wiedział, że dzisiaj jest Twój ostatni dzień, Twój ostatni dzień na tym świecie, z kim byś go spędził? Kogo chciałbyś mieć obok siebie? W czyje oczy chciałbyś patrzeć po raz ostatni, zamykając swoje? Ja wiem. I mam nadzieję, że będę miał taką okazję. Bo bardzo ważne jest, aby mieć w życiu kogoś, przy kim będziemy czuć się bezpiecznie. Nieważne, co się wydarzy.